Witamy serdecznie sprzed kościoła świętego Seweryna w Wiedniu, w 18. dzielnicy Wiednia. Michał Kazimierz Stryszowski, główkujemy po Europie.
Agnieszka Wolska-Polek, Radio Droga.
Chcieliśmy Was, kochani, serdecznie zaprosić do nowej naszej akcji, która polega na tym, żebyśmy oddali swoje niepotrzebne buty dla potrzebujących.
Bo gdy buty komuś dasz, to masz radosną twarz. Moi drodzy, zapraszamy. Już w przyszłą niedzielę ogłosimy po mszy świętej o 11:30, na którą już teraz zapraszamy, do wsparcia naszej akcji charytatywnej. Można oddawać buty również po mszy świętej o godzinie 18 podczas całego tygodnia. Czekamy na Was z niecierpliwością już nie raz. Udowodniliście nam, że możemy na Was liczyć. I myślę, a zresztą jestem pewna, że i tym razem damy radę.
Tak, ja myślę też, że akcja zakończy się sukcesem, tak jak ostatnia akcja dla Wiktora. Dla Marek TV sprzed kościoła świętego Seweryna, Michał Stryszowski.
Agnieszka Wolska-Polek.